Siema, z tej strony SAJLIX, to jest odcinek ze sklepu z Fortnite z 21 marca 2021 roku. Jeśli film się Wam spodoba, zostawcie suba, z dzwonkiem, łapkę w górę, wprowadźcie do na Discordzie się. No i przechodzimy już do sklepu. No i tak, mamy nowego, bardzo pięknego skinka. Moim zdaniem on ma wbudowaną emoteczkę, którą zmienia styl bodajże. No i generalnie ten skinek ma taki styl i taki. Jak ma się ten styl, to on jakby też może się zmienić w ten jakby taki zielonkawy, wiecie, o co chodzi. Patrzcie. Nie pokażę tylko tak teraz. Ale bardzo ładny jest skineczek moim zdaniem. Ma jeszcze taki ładny zbieraczek. Ja chyba nawet widzę, sobie zakupię <laughs> na mój koszt, tak to nazwę. Ale kupujemy sobie. Ja sobie wyposażę tego skinka, bo się naprawdę czekałem na tego skinka, bo on mi się bardzo podoba. Nie wiem jak wam, ale mi się bardzo podoba. Taki zbieraczek, kuleczka. Koks kuleczka. Bardzo fajna. Pieseł. Jeśli ktoś ma fałdolców tyle, to bardzo fajny skinek, bo ma parę styli. Generalnie jest fajny. Plecaczek do niego jeszcze też jest to jak najbardziej ok. Gryzak też jest spoko. I sobie jeszcze, jeżeli nie zapomnę, to dzisiaj o 11 jest film. Bardzo fajny. Dobra, skinek Axio, czy jeśli go dobrze w ogóle przeczytałem tę nazwę. No i on ma jego plecak tyle styli. A on ma tak. Tak, ma jeszcze taki styl bez ogona. No spoko, spoko skineczek. Taka typiareczka, też spoko. Jest okej. Jest okej. Taki zbieraczek też jest spoko. Oho, i ma jeszcze dwa style, też jest okej jak najbardziej. Trójząb. Bardzo ładnie wygląda moim zdaniem. Jest jak najbardziej okej. Taki skinek też jest okej. Spoko, spoko. Ja mam dwa style. Za 2000 skineczek jest okej. Taki zbierak jeszcze jest do niego. I on też ma dwa style, taki zwykły i taki jeszcze. I jeszcze malowanie do broni, które też bardzo przyzwoicie wygląda, muszę wam powiedzieć. Mi się jak najbardziej podoba to malowanie do broni. Następnie dalej mamy kiełbasa. <laughs> Fajne malowanie. Nie, co ja gadam, jakie malowanie, spadanie. No ale skinek też sam w sobie jest spoczko jak najbardziej. Taka typiareczka za 800, też spoko. Złota motyka. Ta emotka. Kurde, nie mam wyłączone praw autorskich, ale ta emotka była wczoraj na odcinku i generalnie była bardzo fajną muzykę i to jest emotka z TikToka jak coś. Krabik, spoczka, emoteczka, kurde, piękne, naprawdę. Załamka, emoteczka za 200, jak najbardziej jest ok. Lecę dalej, mam dalej Johna Wicka, Terminatora, Snake Ace'a, no i paki są dalej te same. No i ekipa też jest ta sama do końca marca, więc jeśli film wam się spodobał, zostawcie suba, zamknij łapkę w górę, wprowadźcie się. A ja się z wami żegnam i nara.